Niedawno byliśmy na trzydniowej wielkiej imprezie, majówce zorganizowanej przez Miejski Ośrodek Kultury. Balladyna Dziuba, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ta impreza była podzielona jakby na takie trzy etapy. Pierwszego, drugiego i trzeciego maja. Zacznijmy od pierwszego maja.
Tak, podzieliliśmy tegoroczną majówkę na trzy etapy, a właściwie skierowaliśmy ją do trzech grup. Pierwszy dzień był skierowany głównie do młodzieży i wystąpiły zespoły młodzieżowe, graliśmy na rockowo. Drugi dzień był rodzinnym dniem, a trzeci dniem patriotycznym.
Za szybko przelecieliśmy przez te dni, zatrzymajmy się na każdym z nich, a właściwie przy każdym z nich. Pierwszego maja. Młodzieżowo, rockowo, jakie kapele były?
Młodzieżowo, rockowo zagrali dla nas zespół Manson Band, zagrało, zagrały gwiazdy z programu Must Be The Music, zespół The Last Ride oraz Be My, który w zasadzie jest określany jako młodzi albo współcześni Beatlesi.
A wieczorem kto chciał, mógł potańczyć, kto chciał, mógł się pogibać.
Tak, tańczyliśmy przez całe trzy dni. Myślę, że mieszkańcy są tego spragnieni właśnie, żeby pobawić się w parku, na świeżym powietrzu. I
I potem, i potem się trochę pospało i nadszedł już drugi dzień maja.
drugi dzień maja, tak oczywiście ten dzień był rodzinny. Myślę, że yy, mam nadzieję taką, że mieszkańcy byli zadowoleni, bowiem dla każdego było coś miłego. Dla najmłodszych atrakcje w postaci y, dmuchańców, skakańców oraz programu artystycznego Przygody Pędziwiatra, który zaprezentowała nam grupa Duofix. Y, Dla koneserów w zasadzie operetka, bo to jest miłość, niezwykłe arie operetkowe, którymi zachwyciła się wręcz kolejna gwiazda, gwiazda tego wieczoru, a mianowicie Alicja Majewska z Włodzimierzem Korczem, którzy, myślę, zachwycili publiczność znajdującą się w Parku Pojednania.
Dla koneserów, proszę Państwa, dlatego specjalnie poszedłem, żebym był widoczny pośród publiczności. Trzeci dzień, trzeciego maja.
Trzeci dzień był dniem patriotycznym, były śpiewanki wspólnie ze, zorganizowane wspólnie ze starostwem, śpiewanki patriotyczne. Mnóstwo osób, co było naprawdę niezwykłym wydarzeniem, bardzo chętnie śpiewało pieśni patriotyczne w parku. Następnie y, bawiliśmy się wspólnie z lokalnymi artystami. Wspaniały koncert przygotowany przez Wiesława Kwintę wraz z lokalnymi muzykami.
Trochę żeśmy się pospieszyli, bo jeszcze wcześniej, proszę Państwa, wystąpiły dwa chóry.
Ależ oczywiście chóry y, zwykle towarzyszą nam przy tego typu imprezach i y, za każdym razem y, prezentują swoje umiejętności. Chór Sokoły, zespół śpiewaczy Sokoły oraz chór Kantabile prowadzony przez panią Jolę Stefaniak.
I też było patriotycznie, a potem pod wieczór zrobiło się, rzec można, big beatowo, wspomnieniowo, bo prawie czerwono-czarni.
Tak, koncert pięćdziesięciolecia zespołu Czerwono-Czarni, trudno mi, ja się tu wspomogę, pięćdziesięciolecia Czyli takich utworów, znanych hitów zespołu Czerwono-Czarni, raz jeszcze zatytułowany. W programie wystąpiły gwiazdy sceny lokalnej. Myślę, że ludzie znani wszystkim nam. Była Kasia Patrzałek, niesamowicie śpiewająca. Oczywiście Tadeusz...
Kasia Patrzałek, która po mężu już się inaczej nazywa, proszę Państwa, ale ja niestety nie pamiętam.
Tak, Kasia Patrzałek-Garbaciok, ale zostaje u nas Pat- Kasią Patrzałek od wielu lat i wszyscy się mylimy.
Wiesław Kwinta był kierownikiem tego zespołu, ale co jest ważne, tak, oczywiście zagrali moi koledzy, muszę się pochwalić, jestem szczęśliwy, że mogłem posłuchać tych utworów, ale takim właściwie motorem napędowym tego wszystkiego był jeden człowiek, Krzysiu Bernat, bo on właśnie grał kiedyś przed laty w Czerwono-Czarnych.
Jak najbardziej Krzysiu Bernat był tu najbardziej znaczącą postacią. Oczywiście było też wiele, wiele innych. Był, był pan Płachta, był pan Kończała. No nie sposób wymienić wszystkie nazwiska, ale oczywiście Przemek Niemiec, który jest na co dzień instruktorem w Miejskim Ośrodku Kultury.
Niemiec na perkusji. To jeszcze musimy wspomnieć, kto grał na organach. Adam Basta.
Tak jest, Adam Basta.
Proszę Państwa, a my oczywiście pokażemy skrót, bo to by <laughs> trwało, trwało, trwało. Gdybyśmy chcieli pokazać to wszystko, to byłby niezwykle długaśny serial z tej trzydniowej majówki, ale, ale mamy dla Państwa niespodziankę. Wkrótce również będziemy mogli zaprezentować prawie że czerwono-czarnych. Bardzo nam się podobał ten koncert i będą go Państwo mogli podziwiać w telewizji. I to w zasadzie chyba wszystko o tych trzech dniach.
W takim telegraficznym skrócie, bo oczywiście imprezy trwały cały dzień, było i słonecznie, i deszczowo, pogoda zmieniała się, ale myślę, ten czas spędziliśmy w sposób przyjemny i, i Państwo, mam nadzieję, będą zadowoleni.
trzeciego maja okropnie zmarzłem, ale można było wypić kawę, herbatę, można było coś zjeść, więc było całkiem przyjemnie.
Myślę, że zaangażowaliśmy wszystkie siły, by wszystkim Państwu, którzy odwiedzili Park Pojednania, było przyjemnie. Odwiedzających było sporo. Myślę, że było ciekawie.
A teraz pooglądajmy, pooglądajmy sobie wszyscy razem, co było przez te trzy dni. W skrócie oczywiście.
Nieraz tak myślę, co by było, gdybym się znalazł nagle w Nashville. Muzyka country, motocykle i nocne bary pełne dziewczyn.
Tam zawsze nocą tętni życie i nikt za kołnierz nie wylewa. Wszyscy na kacie rozbawieni, Skynyrd grają tak jak trzeba. Polska to jedno, Stany to drugie, bo to tak właśnie jest. Ty musisz wybrać jedną drogę. Hey U S A, red, blue and white. Hey U S A, red, blue and white.
Odbijam w lustrze to, co widzę ja. Tak trudno odkryć, czy to prawdy znak. Mimo wszystko zapiera w piersiach dech. Mimo wszystko to, co wokół wciąż zachwyca mnie. Zasypiam, otulam twarz. W hipnozie dosięgam dna. Uwaga! Teraz! Hej, hej, hej! Odbicie w lustrze, z drugiej strony ja. Tak ciężko rozbić kruchą taflę szkła.
Mimo wszystko zapadam w wielki sen.
Help me out. Yeah, you know you gotta help me out. Yeah, you don't you put me on the right foot. You know you gotta help me out. When there's nowhere else to run.
No to klaszczemy, bo oni potrzebują dużo odwagi. Kto rozmowy zna motyli, kto ze słońcem bawi się, kto orkiestrę zrobi z deszczu, kto z ptakami śpiewa też, kto pokochać umie góry, kto latawca puszcza w chmury, kto z gwiazdami w nocy mówi, kto owadów słucha szept. Gdy umiesz się bawić, gdy umiesz się śmiać, to wszystko się zdarzy, jak w bajce, co trwa. Gdy umiesz się bawić, gdy umiesz się śmiać, to wszystko się zdarzy co dnia. Zaśpiewajmy! Gdy umiesz się bawić, gdy umiesz się śmiać, to wszystko się zdarzy, jak w bajce, co trwa. Gdy umiesz się bawić, gdy umiesz się śmiać, to wszystko się zdarzy co dnia. Słuchajcie, oni się montują do rakiety, widzieliście?
Na serca mego dnie tancerki dusza kryje się, bo kiedy złoty włożę strój, to widzę matki tan i matki mojej czar. Pamiętam jak we śnie, jak lekko wdzięcznie w tańcu mknie. Jej dłonie dziwnie drżą, a usta jeszcze dzisiaj nucą piosnkę tą. Jej dusza żyje we mnie wciąż i czeka mnie jej los. Niech taniec mój króluje w krąg i mój czaruje głos.
Częściej tłumaczyć tak mają chęć, że słowo szczęście pochodzi od słowa część, że to jest chwila, jak lot motyla, świtem dnia.
I to wystarczyć ma. A ja wciąż myślę, że to nie dotyczy mnie, że mnie powiedzie mała ścieżka, gdzie wielkie szczęście, szczęście mieszka. Pokaże Bóg dąb klon, tę jedną z czterech stron, gdzie w świata gęstym lesie kryje się szczęście. Pytania mnożę o szczęście, o życia sens, a życie mądrze spogląda na mnie spod rzęs, mówiąc bez żalu, już ty się, Alu, nie martw mnie. To całkiem jasne, że dopóki śpiewasz, grasz, swą drogę w życiu masz. Jednaka błyska, błyska, błyska dla ciebie i dla ludzi iskra. Bo los twym życiem splótł tysiące słów i nut, by w nuty tej słowa szczęście twe schować, więc choć czeka droga daleka, dopóki śpiewam wam, swą drogę w życiu znam. Jednaka dla nas błyska, błyska, radości iskra, iskra, iskra. Klon Bóg prowadzi mnie, a ja to wiem, wiem, że
Do twierdzy i zacieśniały pierścień oblężenia. Pamiętamy, że wtedy mnóstwo mieszkańców twierdzy uciekała poza mury, aby dostać się do wojsk
Do mnie, do mnie!
napoleońskich i
Gary!
razem z wojskami zawalczyć o twierdzę Koźle.
Okręty, przygotować się do odparcia ataku! Do ataku!
Już widzimy Legię Polską włoską, która bardzo chciała
Żołnierze, zam... Zbierać się, zbierać się!
unie, uniemożliwić wypady garnizonowych wojsk i zadaniem jej było nie dopuścić do wzmocnienia pozycji w samej, samej twierdzy.
Do mnie! Sierżancie, proszę o oddanie skalpu!
Witaj majowa już Naszej polskiej świeć krainie, my uczcimy Cię piosenką, pamięć Twoja nie zaginie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Od trzeciego maja zorza, my swoimi promieniami pójdziem naprzód jasność Bożą i Ty, orle biały, z nami. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Przybyli ułani pod okienko, pukają, wołają, pójdź panienko, pukają, wołają, pójdź panienko. Zaświecił miesiączek do okienka, zaświecił miesiączek do okienka. W koszulce stanęła w nim panienka, w koszulce stanęła w nim panienka. O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy?
Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty całe błonie, za nami piechoty całe błonie.
O Jezu, a dokąd prowadzi? O Jezu, a dokąd prowadzi?
Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi. A potem pojedziemy do Krakowa, a potem pojedziemy do Krakowa. Popatrzcie, czy Polska już gotowa, popatrzcie, czy Polska już gotowa. Popatrzcie, czy Polska
Gdzie jesteś, mały książę? Gdzie odszedłeś z mej książeczki kart? Czy po pustyni błądzisz znów? Rozmawiasz z echem pośród skał? Czy tam, gdzie świeci złoty wóz, oglądasz ziemię w swoich snach? Gdzie pozostała z dawnych dni? Niby wspomnienie, bajka ta. W maleńkiej róży kochał się książę na jednej z wielu gwiazd. Nie widział przedtem innych róż, kiedy w daleki poszedł świat. Na ziemi zwątpił w miłość swą, tę najpiękniejszą z wszystkich snów. Bo jak miał w jednej kochać się, gdy ujrzał park z tysiącem róż.